'Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way.
Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel, a to będzie już dzień siódmy, jeżeli chodzi o rocznicowy event lot pisklęcia. Także dzisiaj smoczek sobie śpi, a maluch zapada w głęboki sen, by nabrać sił do całkowitego wyklucia się ze skorupy. Także co, nie ma co przedłużać, nowy obszar miejskie ruiny, kolejny łatwy i szybki obszar. Twardy sen przyjmujemy, no i idziemy sobie na lewo, no i generalnie po prostu za pomocą przełącznika, przenośnika zmieniamy kierunek torów i tyle. Troszkę przeciwników, od razu sobie go pokonajmy, bo i tak będziemy musieli tę za chwilę przechodzić, więc lepiej od razu wyczyścić sobie na spokojnie.
What you say? Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to.
To już jest tak naprawdę taki ostatni normalny obszar do eksploracji, więc przełącznik przenośnika, zmieniamy kierunek, przechodzimy na lewo, fragment malowidła, przełącznik przenośnika, zmieniamy znowu kierunek, no i lecimy na prawo. I teraz tak, pierw jeszcze przełącznik przenośnika, po raz kolejny zmieniamy kierunek i lecimy do góry, bo mamy tutaj pudełko z przedmiotem. Zabieramy. Teraz na lewo, przełącznik przenośnika, na prawo, na dół, no i na lewo. Elegancko. Zbieramy skrzyneczkę, pokonujemy kolejnego przeciwnika.
Intelligence and patience, I'll do it all again, 'cause I never feel complacent. Let's keep the good vibes.
No, walki na tych obszarach nie są trudne, co zresztą już zdążyliście na pewno zauważyć przez tyle dni. A i może to i dobrze. Chciałbym bardziej skomplikowanych zagadek, no ale walki jak najbardziej na plus. Jedziemy na lewo, nagroda. Musimy pokonać przeciwnika. Akurat przeciwników na tych obszarach jest całkiem sporo, zwłaszcza na tym. Dosyć dużo tych walk, jakby nie patrzeć. Jedną można co prawda pominąć, ale tak to jednak troszkę ich jest. Przełącznik przenośnika, zmieniamy kierunek. Na prawo, do góry. Znowu przeciwnik, który w sumie pilnuje tylko i wyłącznie przenośnika. Dobra, no i zmieniamy kierunek raz jeszcze. Lecimy na lewo, główna nagroda jest tutaj w tym miejscu. Nawet już na tych mapach muszą oferty dawać masakra. No ale co poradzić, wszędzie gdzie się da już wciskają. To akurat na minus. No chyba że ktoś wydaje bardzo dużo pieniędzy, no to wtedy może na plus dla niego.
No i to jest ostatnia walka. Mamy tutaj pudełko z przedmiotem. No tej walki już robić nie musimy tak naprawdę. Sekrety smoczych. Odtwarzamy 3 zwoje. No i można sobie odtworzyć filmik, który można pominąć tam po jakichś 10 chyba sekundach. Chyba tak, ledwo to widać. Być może nawet tego nie widzicie, ale u góry można sobie pominąć. Pewnie specjalnie tak zrobili, żeby obejrzeć całość. Tutaj pominę. 500 diamentów i ramka. No i co? Wracamy do poskramiacza smoków. Eksploracja. Wszystko ukończone elegancko. No i tak, smoczek mocno śpi to kluczowe stadium rozwoju, w którym zbiera siły na całkowite uwolnienie się ze skorupy. Podobno istnieje magiczny zwój, który pomaga smokom rosnąć. Spróbuj go znaleźć. Rzuć zaklęcie odwagi, czy rzuć zaklęcie mądrości. Masz odwagi. Pod wpływem magii maluch uwalnia się ze skorupy i unosi w powietrzu. Masz wrażenie, że jest gotów wydać swój pierwszy smoczy ryk, ale nie do końca wie, co robić. Ryknij do niego, zamiałcz do niego. No, ta druga opcja kusi, ale rykniemy. W powozie rozbrzmiewa cała seria ryków, wszystkie pochodzą od ciebie. Po kilku nieudanych próbach maluch wypina pierś i wydaje z siebie uroczy ryk. No i się wykluwa. No i mamy dzień siódmy. Od wczoraj smoczek bez przerwy śpi. Myślę, że to kluczowy etap rozwoju, a po przebudzeniu maluch wyjdzie ze skorupy. Zaklęcie odwagi z mojego zwoju pomogło maluchowi wydostać się ze skorupy. Rozwinął skrzydła i zaczął latać po kabinie powozu. Delikatnie usiadł mi na ramieniu i zaczął mnie trącać dziobem, a w końcu wyciągnął szyję i delikatnie zaryczał. To był dźwięk godny najprawdziwszego smoka. Chyba jesteśmy gotowi szukać razem przygód. No i coś jeszcze dalej. Długi okres wylęgu nareszcie dobiegł końca. Z jaja wykluł się zdrowy smok. Kiedy myślę o tych kilku dniach, nie mam wątpliwości, że maluch stał się nieodłączną częścią mojego życia. Od czasu do czasu patrzy na mnie dziko. Kiedy się nudzi, zachowuje się spokojnie. Smoczek stał się równie zafascynowany fantastyką, jak jego opiekun. Dzięki troskliwej opiece może pochwalić się krzepkim ciałem. Po tych wspólnie spędzonych dniach staliśmy się nierozłączni. Maluch już emanuje godnością smoka, jak nieustraszony wojownik. To chyba takie podsumowanie na koniec. No i odbieramy bestię. No i elegancko. No i tutaj mamy eksplorację i od razu mamy ostatni obszar. Ale pierw jeszcze przejdźmy tutaj, misję. 14 poziom. Zbadaj cienistą zatokę. Jeszcze musimy to zrobić oczywiście. Także rzuć wyzwanie bossowi.
Po przybyciu tutaj możemy sobie porozmawiać z Cassiusem. No i możemy wybrać jedną, w sumie nie musimy wybierać, co ja tutaj mówię. Użycie w wyzwaniach bossa zapewnia wzmocnienia na całą bitwę. Zwykłe ataki sojuszniczych bohaterów zadają o 50% więcej obrażeń i tak dalej, i tak dalej. Do tego już nie będę wam tutaj mówił. Tutaj mi się zacięło, bo po prostu trzeba kliknąć tutaj na środek. Tutaj dokładnie. No i mamy 5 wyzwań. No i tutaj obliczenia będą za 3 dni. No nie będę tutaj całego tutaj wam omawiał. Można sobie sprawdzić nagrody. Musimy zadać odpowiednią ilość obrażeń, żeby otrzymać konkretne nagrody. Nagrody są no, raczej takie dosyć skromne. 10 emblematów wzmacniających, 3 zwoje, 1000 monet PoE, 5 emblematów zagrożenia, 40 rdzeni żywiołów, skrzynia szczęścia. Wiadomo, już nie będę tłumaczył, jak to działa. No i mamy ranking, wszystkie nagrody tutaj. Więc można sobie powalczyć oczywiście i mamy umiejętności specjalne i wybieramy dwie z tych umiejętności. Więc ja sobie wybiorę pierwsze lepsze, tak powiem, bo ten film to nie jest film poradnikowy, żeby wam tutaj zaraz pokazywać najlepsze drużyny możliwe. Być może coś postaram się nagrać z tego bossa, jeżeli chodzi o drużyny, ale na ten moment najlepszą drużyną wydaje się ta drużyna, przynajmniej tak wiele osób gra. Jeżeli spojrzycie sobie w ranking, zobaczymy, ile uda mi się zrobić obrażeń taką drużyną. No jest to drużyna praktycznie składająca się z postaci przebudzonej i 3 postaci premium. Skipniemy sobie 14, niecałe. Przynajmniej na ten moment. Zobaczmy jeszcze, czy na przykład zmiana by coś dała. Tych umiejętności specjalnych, na przykład takie połączenie. Wybrałem dwie, mam nadzieję. Bo tak jakby się kliknęło dziwnie. A, tutaj zdecydowanie mniej. Spróbujemy różnych połączeń. Tak jak mówię, ten film to nie jest film jeszcze poradnikowy. Być może nagram osobny film z jakimiś drużynami. Jeszcze to przemyślę. Tutaj tak samo, a lipa niestety. Więc wychodzi na to, że najlepsze połączenie to było mimo wszystko tamto połączenie. Tylko pytanie, czy mam odpowiednio powznoszone postacie, bestie i tak dalej. I czy to właśnie to nie jest powód, że nie mogę odebrać wszystkich nagród.
Dobra, no powiedzmy, że jestem w stanie odebrać chyba wszystkie oprócz tej ostatniej, tak? No ale nie będę z tego powodu jakoś bardzo płakał, bo to nie ma znaczenia wielkiego. No i co, poskramiacz smoków, misję można sobie tutaj ogarnąć. No i co, przede wszystkim odbieramy nagrody, czyli 20 kamyczków i skórkę dla Odena. Od razu można sobie aktywować skórkę dla Odena, cyk, elegancko, za darmo, tak jak było zaplanowane zresztą. Tutaj już nic więcej do zrobienia nie mamy, można wbić jeszcze zażyłość na maksa, aczkolwiek zażyłość służy tylko i wyłącznie do wykonywania misji, więc jak już wbiliście na fulla wszystko, to to nie ma żadnego znaczenia. No i tak by to wyglądało, jeżeli chodzi o ten event. Nic tutaj więcej za bardzo do roboty nie ma. Z tego co wiem, tutaj później się pojawi jeszcze Hildwin, więc jeszcze coś tam będzie. Aczkolwiek wszystkie obszary zostały już ukończone, event został zrobiony, no i boss to tylko formalność. Ja wam oczywiście bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu i zresztą całej serii. Tak jak mówię, być może nagram jeszcze jakiś osobny film z drużynami, jeżeli będzie taka potrzeba, aczkolwiek no nagrody z tego bossa nie są jakieś tutaj cudowne, żeby być może to nagrywać. Być może nagram jeszcze jakieś podsumowanie, czy event mi się podobał, czy wam się podobał, każdy będzie mógł się wypowiedzieć. Dziękuję wam raz jeszcze, życzę wam miłego dnia, miłego tygodnia, no i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.